Szczęść Boże wszystkim starszym ode mnie Polakom, z którymi poczuwam się z każdym rokiem coraz większej wspólnoty. Dzisiejszy dzień tu, w wysokiej, w tej chwili już prawie opustoszałej Izbie, był to kolejny dzień, w którym hipokryzja wspólna, dzielona przez obóz władzy, Zjednoczoną Łżeprawicę z totalną opozycją, ta hipokryzja zamanifestowała się w sposób szczególny. Przeszły przez Wysoką Izbę najpierw pytania poselskie. My, notabene moje koło Konfederacja ma limit tak zwanych pytań bieżących. Limit wynosi 0. <laughs> Limit wynosi 0. Możemy więc słuchać. Potem pan minister wygłaszał informację na temat tego, jak się władza ludowa aktualna opiekuje najsłabszymi, najstarszymi, najmłodszymi, niepełnosprawnymi. I tam można już było zabrać głos króciutko, a potem raport o tym, jak władza ludowa traktowała starszych ludzi, tak zwanych seniorów. To jest taka poprawność polityczna, żeby dziś nie mówić o starości, o młodości można, ale starość to nie brzmi dobrze. W moim pokoleniu to jeszcze nie było nic wstydliwego. Więc to był raport za rok 2021. Szanowni Państwo, kto ten raport przynosi? Władza, która zamknęła starych ludzi, niektórych już do końca życia, bo niektórzy, co się wystraszyli w roku 20, 21, do dziś z kwarantanny nie wyszli. Są ludzie, którzy od tamtej pory nie widują się z wnukami, jeśli jeszcze żyją. Nękanie starych ludzi i oczywiście kryminalny charakter zablokowania systemu opieki zdrowotnej, leczenie przez klamkę, leczenie przez zamknięte drzwi, szprycowanie, czyli eksperyment medyczny na wszystkich Polakach, szczególnie groźny dla ludzi starszych. A więc, szanowni państwo, to do protokołu dyktuję, bo mam nadzieję, że w czasie nieodległym ktoś tych ludzi jednak osądzi i z ław rządowych przesiądą się na ławy oskarżonych w sądach i pani poseł będzie tam co najmniej na świadka wzywana.